E, witam, witam i o zdrowie pytam z tej strony Amator i lecimy dalej z naszym Albion Online. Tym razem lecimy na górę. E, mamy zadanie mm, zdobyć trochę rudy i trochę bawełny, więc lecimy w te mroźne nasze klimaty i szukamy, tak jak tutaj mamy pokazane, ruda miedzi i bawełnę, więc bawełna widać już z daleka gołym okiem. Zbieramy naszym sierpem. Mamy zebrać tylko sześć, więc to szybko się zbiera. I teraz musimy rudę miedzi znaleźć, więc mogę być tym bardziej trudniej. O, tu chyba jest ruda miedzi, bo widać. Oczywiście możecie sobie przybliżyć lub oddalić, jak tam kto uważa. Aha, i już zdobyliśmy, więc szybko nam to poszło. Nagrzewny osiołek i jedziemy ostro. Oczywiście lepiej się gra z przyjaciółmi, no ale jak na przykład nie macie, nie macie, macie na przykład ochotę na zagranie właśnie z taką typu grę, którą lubicie wydobywać, w ogóle jest za darmo, więc Albion Online nie jest taką złą grą, jak na razie. I nagroda, dostaniemy jakiś zupa z marchewką, ulepsz swój, ulepsz swoje te narzędzia.
You know what to do.
Nie, to jest, musimy wydobyć sztabkę, tak? To jest ulepsz swoje surowce. To jeszcze możemy ulepszyć, czyli jak zebraliśmy nasze rudę, możemy ją przetopić na sztabkę miedzi. Wykonamy od razu wszystkie i zrobiliśmy to. Udaj się do garbarza.
Good hunt.
I jak my się tutaj udaliśmy do garbarza, mamy to samo. Możemy kliknąć wytwórz i nam wytworzył od razu yy, te skóry.
Stand back. Nowhere to hide.
A z, desy, z drewna oczywiście deski, jak się można było domyśleć. Teraz udaj się w bawełnę do tkarza, tak?
Hello there.
Żeby dostać tkaninę. No to robimy cyk i mamy.
Yes, love. Goodbye, love.
I teraz co? Zanieś swoje surowce. Aha, tu. Tak jak y, musicie też patrzeć tutaj na mapkę po prawej dolnym rogu, pokazuje, gdzie macie iść z tym obecnej misji. Więc idziemy tu, ulepsz, ulepsz sobie ten, daj przedmioty.
Stay focused.
I super, dostaliśmy osiągnięcie. Nasze pierwsze osiągnięcie i co teraz mamy? Porozmawiaj z kapitanem tutaj.
She floats again.
I oczywiście możecie sobie tutaj przeczytać, ja tam nie będę tego was zanudzał.
The tides have turned. What is it?
Możecie sobie zastopować w wolnej chwili. Znajdź swojego wroga.
Let's do this.
U, i co? Tablica przeznaczona skrót ten. Aha.
Ulepsz surowce. A to jest jakiś achievement, a tu? E, utwórz tablicę przeznaczony B. B. Łoty. Ok. Aby aktywować, aby zdobyć sławę. Zdobywaj sławę, a pełni ci czasem tablicy przeznaczenia. Wypełnij wiek sława, aby odblokować nowe przedmioty umiejętności. Wybierz więzi, aby wyświetlić jego wymagania do odblokowania. Eee, walka, zbieractwo, rzemiosło mają swoje własne, własne języki. Łoty. No zobaczcie, ile tego jest. To podobne do Path of Exile. O się to. Będę to tak daleko. O. A, czyli tak samo jak wiecie, jak coś robicie, ten, to chyba się bardziej odblokowuje, wie? Coraz lepiej, coraz lepiej. Ale zobaczcie, ile tego jest. No dobra, i każe nam tutaj oczywiście kliknąć. Nie, kliknąć. Udaj się do lasu. Więc oczywiście nasz osiołek i w drogę. Zobaczcie, to, o, widzieliście to, ten pasek? To tak fajnie, śmiesznie wygląda, jak właśnie gracz na, kliknął właśnie na osiołka swojego i jechał. I się wczytało i się wrócił ten, jego osiołek się wczytał. Tak jak tutaj widzicie, lecimy w las, widać tutaj właśnie lisy. Nie, nie, akurat nie chciałem zbierać. I lecimy dalej. Tak jak tutaj właśnie lisy widać. Fajnie, bo to widać, że ten świat żyje, nie? To pewno gracz jest. Tutaj mamy gdzieś naszego pierwszego wroga. O, i tutaj widzę, że ktoś walczy. Ja tutaj muszę iść do góry. Kradnij mapę. No dobra, mama. Pokonaj yy, jakiegoś wroga. Pewnie z tego. Tu jakiś ten, więc walimy stąd. Na razie początkowo nie mamy jakichś tam wielkich umiejętności, ale mi się wydaje, że nie jest źle. Tutaj mamy oczywiście po lewy górny róg macie swoje te swoje umiejętności. Więc musicie też pamiętać ee, o zdrowiu. Tu na dole dolnym rogu macie F P S-y i ping. Więc myślę, że nie powinno ludziom źle to chodzić. Jak mogę się mylić. Pokonaj Pokazuję, że tutaj mam robić, a to tutaj. Pokaż zadanie. Pokonaj Heretyków, aby lokować młodego wojownika tablicy przeznaczenia. Aha. To. Tablicy przeznaczenia. Nie? To jest leczenie. A, to jest zestaw wyposażenia pod... Aha, pod M-ką jest oczywiście mapa, zobaczcie, to jest długie ogólnie. Chyba można się zgubić. A my, a my jesteśmy tu. Zobaczcie. Pod M-ką to nie wiem, co to jest. A, tu jest, dobra. Pole przeznaczenia. To zależy oczywiście, jak i z kim będziecie grać. Jak na razie. Póki co gram tutaj. Nie wiem, to jest taki, można powiedzieć, że taki początkowy to jest ten, co jeszcze nie wybrał. No dobra. Pokonaj dowolnych wojowników, wroga zdobyć sławę. Aha, to jeszcze kilku mogę pokonać. Nie wiem, ile to się liczy, bo to jest sto osiem. No to jednak więcej się liczy niż o. No to jeszcze można kogoś pokonać. No dobra, no to musieliśmy tylko to pokonać. Dostaliśmy i lecimy. Wróć do kapitana. I znowu lecimy. I to tak na razie wygląda, ale jak na przykład macie jakiś przyjaciół czy coś, fajnie się gra z kimś. Jak wierny osiołek. Jedzie ostro z nami. Tutaj ładnie to wygląda. Liski tutaj wychodzą, nieagresywne. O, tu brak, widzicie.
Ludzi do kapitana. No nie do tego.
Talk to Tia.
Tylko do tego chyba środkowego.
Colour me impressed.
To i zdobyliśmy naszą nagrodę. Wytwór łuk, miech, ognisty topór. E, ognisty kostur chciałem powiedzieć. Zależy kim chyba będziecie chcieli grać. Czy chcecie grać właśnie zabij stworów.
Hmm. Yeah? Yes?
Czy chcecie grać, e, będziesz musiał być potężniejszy. A, no nie, właśnie, czy chcecie grać e, wojownikiem, ognisty kostur lub ten.
Got something better to do.
No nie wiem, trudny wybór wam powiem.
I want to leave this rock.
Napiszcie w komentarzach, kim e, byście chcieli, żebym zagrał. Ale to jest, myślę, że w następnym odcinku, więc dzięki, że byliście ze mną, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.